Hej, cześć ludzie, witam serdecznie, z tej strony Mario, zapraszam na kolejny odcineczek z Maria na Wyspach. I co, lecimy dalej. A lecimy sobie na tym polu numer sześć, e, czyli kontynuacja poprzedniego odcinka praktycznie, można by tak powiedzieć. E, dokończymy sobie tu wapienko, jak widzicie zostały mi tutaj trzy pasy do zrobienia. Mm, dajemy tutaj zero dwadzieścia pięć na, na hektar, więc bardzo mało. E, z jednej strony dobrze, bo przynajmniej e, nie potrzeba jakoś mega dużo tego wapna, więc spoko, nie? E, tak jak mówię, zostały nam tu trzy przejazdy. I tak jak mówiłem o jakimś nowym nabytku, który pojawi się chyba teraz, w sumie niedługo, o, można by tak powiedzieć. Skończymy tutaj to wapno i zobaczycie, yy, zajedziemy sobie na gospę oczywiście i pojedziemy odebrać nowy nabytek, gdyż dotarł już na sklep, bo będzie on do, do odbioru oczywiście na sklepie. I co? Yy, I tyle, no co. Zobaczycie, yy, do czego będzie nam potrzebny. Będzie nam potrzebny generalnie, yy, szczególnie na tym poletku, który teraz pracujemy, więc spoko, nie? Ale muza, niech mnie chuj. Dobra, na razie tą muzykę zostawimy, bo co? Nic nie zrobimy. O, tyk. Dojedziemy tu do końca i lecimy po nowy nabyteczek. Yy, ja mówiłem, że cebulę będziemy chcieli, chcieli robić też, nie? Tylko że cebulę ja będę mógł zasiać dopiero kiedy? O, na wiosnę. Więc o, to będzie no, na pewno w przyszłym sezonie, nie wcześniej. A to też e, w sumie niedługo e, kolejne żniwa, nie? Można by powiedzieć. O. Tyk. Dobra, tu się tylko wydostać z tych, z tej orki. O, to będzie ciężko się wydostać z tej orki. O, dobra. Wyjeżdżamy z orki i lecimy po nabyteczek. A musimy jechać tędy. O.
Tu na szczęście nic nie jeździ, więc to jest akurat yy, do, dobrze zrobione, bo to jest tak jednokierunkowe te ulice. Przynajmniej nikt mi tu nie wyjedzie, nie? Eee, czy będę jechał na sklep od razu, czy lecimy na, eee, na gospo? Chyba polecimy sobie na sklep od razu. No i tak mamy w sumie po drodze, to ja sobie e, fastraczka później odbiorę. Wiecie co? Czekajcie chwilę. O dobra, może teraz będzie jakaś lepsiejsza muzyka. A tamta to już zamulała trochę za bardzo, co? Dobra, mamy sklepik. Tyk. I tak. Po pierwsze, jeden nowy nabytek już widzicie, który stoi po prostu przed. Eee, tutaj. O. Dobra. Zajebisty jest ten zestaw. Jest to oczywiście, no, maszyna do kamieni, tak? Sygnatur siedem dwieście. E, ona ma zapotrzebowanie tutaj chyba sto koni tylko. Nie wiem, jak ona wysypuje. Nie sprawdzałem tego, w ogóle nie sprawdzałem, czy ona działa. E, tak szczerze mówiąc. Zobaczymy wszystko w praniu. Ale do tego sprzętu potrzebujemy też ciągnika, który stoi tutaj. Który jest po prostu e, po, świeżo po remoncie, że tak powiem. O. I wziąłem oczywiście tutaj M B Trucka tysiąc pięćset. Czyli tutaj już jest e, sto pięćdziesięciokonny sprzęcik. O. Który no naprawdę fajnie wygląda, ładnie. O. A sobie niech sobie działa. E, tego M B Trucka oglądaliście oczywiście u mnie na kanale, e, jeśli chodzi o pokaz e, tych wszystkich maszyn. Tak jak mówiłem, tutaj sto pięćdziesiąt koni. On ma masę własną z siedmiu ton, co jest naprawdę dużo. No i tutaj e, o, opony tutaj chyba Micheliny, nie, Continentale akurat. Także bierzemy sobie tą maszynę do kamieni. O, tyk. I lecimy prosto na pole. Tu się nawet nie, nie będziemy, wiecie, tym przejmować. Jo.
Dobra, wszystko działa, wszystko działa. Jo. No ta maszyna lekko wystaje z prawej strony, więc trzeba będzie tutaj e, uważać. O, no ona teraz jest właśnie złożona, więc dziwne, że to tak mocno wystaje. Ale jakoś tutaj musimy sobie z tym dać radę. O. No muszę uważać, bo nadziałem się ostatnio na pociąga, szczerze mówiąc. I, i ten pociąg e, skasowałby mi, kurde, New Hollanda. Nie zdążyłem przejechać po prostu. Jakie on ma dźwięki zajebiste. Eee, tak, rejestracja Mario zero trzy oczywiście. Bo jest to mój trzeci nowy, e, że tak powiem, nabyteczek, więc tutaj naprawdę spoko. No i co, wjeżdżamy e, na to poletko. Rozkładamy sprzęta. O. Tyk. Zaraz zobaczymy, jak to, kurde, wszystko pięknie działa. Tylko wiecie co? Aż, kurde, ach. Zawsze zapomnę się odwrócić to. O. Nie no, kurde, pięknie to wygląda. Ej. Naprawdę ładny sprzęt. Moim zdaniem bardzo ładny sprzęt. Czekajcie sobie. Wyłączmy sobie huby. O. Zajebisty sprzęcior, co? Robimy sobie piękne zdjątko. Dobra, włączmy sobie huby z powrotem. I tak widzicie, no nie ma tu dużo kamieni. Są tylko te e, małe kamienie, które lewitują nad orką. No ale dobra. Także wsiadamy i lecimy. I to odpalamy sprzęt. I teraz tak, czy ja tutaj mogę odpalić sobie G P S-ka? Teoretycznie tak, ale niestety e, pierwszy przejazd nie jadę po, e, po polu, więc tutaj mi nie pokażę tego przejazdu, ale zajebiście, dobra. Nie no, kurde, spoko, nie? E, z tego co pamiętam, to ja chyba tylko nie mogłem mu e, założyć tego. E, Tych czujników chyba mu nie mogłem założyć. Albo nie starczyło mi kasy, już teraz nie pamiętam. Więc e, te czujniki, e, gleby i tak dalej, będzie trzeba to po prostu sobie założyć. Ale tutaj no sto pięćdziesiąt koni. Myślę, że taki Mercedesik tutaj jak najbardziej e, zajebiście będzie pasował. E, to w ogóle do angielskiej serii to myślę, że tutaj Mercedesik jak najbardziej e, spoko wygląda. No i co? Po prostu, no co, zbieranie kamieni w środeczku. Jak to wygląda? Lustereczka, wszystko pięknie e, tutaj działa. Widoczność jest tutaj dosyć ładna, to trzeba przyznać. No tu trochę dużo takich e, pierdół, ale, ale myślę, że tak czy siak będzie ok. No i dobra. Miałem kupić ze dwa pola na przykład w cenie tego M B Trucka, chociaż on nawet chyba nie był aż taki drogi, szczerze mówiąc. Zresztą zaraz sobie zobaczycie, jak uda mi się już wyjechać gdzieś na jakieś e, proste odcinki, że tak powiem. Ile tutaj? dwa procent, o Boże, z jednego przejazdu. To nie wiem, czy ja tutaj uzbieram mm, cały zbiornik, jeśli chodzi o, o te kamienie. O, może być, może być, że nie uzbieramy nawet jednego zbiornika, ale przy okazji, e, co jest fajne, to to, że właśnie od razu e, mam tutaj, że tak powiem, kultywa-, kultywator zrobiony. Więc akurat spokojnie, bo wyrównamy sobie teren przy okazji po e, orce. Hmm, dobra, mm, teraz tak. Jak to tutaj wygląda? O, kamieszków się tam, co, coś już się tych kamieszków nazbierało, dobra. I teraz tak. Jeśli chodzi o cenę, jest on e, oczywiście w średnich ciągnikach. To jest właśnie ten tutaj M B Truck, czterdzieści pięć koła on kosztuje. W podstawie oczywiście, tak, czyli e, ten sto dziesięciokonny. Ja wziąłem ten mocniejszy zestaw. A ma i Sarę, ale ta Isara, no właśnie, ona dwanaście tysięcy kosztuje. Mm, ja ją prawdopodobnie sobie dokupię po prostu później. No tu zobaczcie, tutaj mamy kolejnego już, sto osiemdziesięciokonnego, też by było fajnie go mieć. E, tego Unimoga tak samo. Mm, jest tu faj-, kilka fajnych ciągniczków takich, wiecie, mm, dużych, e, z modów przede wszystkim.
E, no dużo mam modów. No tu mam o, e, tego J C B, ale tego J C B to wymienimy prawdopodobnie na tego, co jest u nas na gospie, więc to jeszcze poczeka. Okej. Lecimy dalej. Okej. Nawet, nawet to w miarę wyszło. Mówię, zobaczcie, jak to zajebiście wygląda. On tutaj mega skacze trochę na tym. O, tyk, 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 tyk. Więc to akurat spoko. O, tyk. No i lecimy dalej, lecimy dalej sobie. Nie będę wam dużo dzisiaj e, raczej zajmował e, czasu. Robimy sobie kilka okrążeń tym e, zestawikiem. I tyle, ale tutaj no mówię, z piętnaście do dwudziestu. A to co, bliźniaki jakieś chyba szły, co? No nie ma choja, że bliźniaki. Tak samo ubrani. Chyba że coś innego, no ale to ciężko powiedzieć. Dobra, dobra, ty. Jedź mnie tutaj, kurde, ładnie linią naokoło. Eee, nie pamiętam dokładnie, jeśli chodzi o e, tą kamieniarkę, ile... Um, jak ona tutaj wygląda, ale ja za nią dałem może ch- chyba maksymalnie, nie wiem, e, dwadzieścia tysięcy, coś koło tego chyba. Nie więcej. Wątpię, żebym więcej dał za takie coś. Najważniejsze, że działa, że zbiera kamienie i tak dalej. O. E, kamieniarka, gdzie ona? Tu. To jest ten, no dwadzieścia tysięcy, no. E, dwa przecinek trzy metra sześciennego i dwa metry szerokości roboczej. Na razie musi nam to wystarczyć. Mogłem wziąć tą e, nieco większą. E, jest tutaj ta, ale ona potrzebuje dwustu kon-, koni. A nie będę specjalnie, kurde, mm, do wszystkich prac praktycznie używał New Hollanda, nie? Po to kupiliśmy jakiś tutaj ciągnik, żeby on też mógł z czymś sobie popracować. A myślę, że z taką kamieniarką naprawdę ładnie wygląda. O, kurde, naprawdę ryczy.
Fajne oświetlenie, wszystko pięknie. Sorry. Oświetlenie wszystko pięknie działa. To najważniejsze. Hmm. Co, pięć procent, nie? Ile ja tutaj okrążeń będę musiał zrobić, żeby zapełnić całą, kurde, tą... Hmm, przycze-, e, cały zbiornik, o. W ten sposób powiedzmy. To nie będzie, kurde, proste. Prawdopodobnie ja tu zrobię cały, całe poletko. Całkiem możliwe. Ale to się okaże, jak już będę kończył to poletko i czy faktycznie zdołam uzbierać chociaż jedną, kurde, taką przyczepkę. No ale co, Mercedesik, mam nadzieję, że wam się spodoba, bo mi się podoba naprawdę. Zajebisty sprzęt. Pyk. O. Dobra, wysiadajmy. No, przepiękny sprzęt. Oczywiście po full serwisie, więc jest praktycznie nowy. To jest oczywiście sprzęt nowy, nieużywany. A M B Traczek jak najbardziej przyda nam się na gospodarstwie. A tymczasem ja wam dziękuję za oglądanie, zostawcie łapeczkę w górę, jeśli się podobało. I do następnego, na razie trzymajcie się i cześć!